W Bielsku Białej stanął pierwszy fotoradar.
Od pierwszego lutego urządzenie zostało zainstalowane na skrzyżowaniu ulicy trzeciego Maja i ulicy Piastowskiej. Ma na celu rejestrowanie osób, które przejeżdżają na, w chwili, kiedy sygnalizator nadaje, nadaje kolor czerwony. Obecnie te testy potrwają około trzech miesięcy.
Właściwie są to dwa fotoradary rejestrujące niestosowanie się kierowców do sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu w obu kierunkach.
Wspólnie tutaj z Miejskim Zarządem Dróg w Bielsku-Białej prowadziliśmy czynności oraz różne wymiany korespondencji, czy to z Komendą Wojewódzką Policji, a także z Komendą Miejską Policji, Policji celem ustalenia, czy to skrzyżowanie jest faktycznie niebezpieczne. Z ich opinii wynika, że jak najbardziej na tym skrzyżowaniu powinno znaleźć się takie urządzenie.
Chociaż fotoradar znajduje się jeszcze w tak zwanej fazie testowej, zarejestrowane przez niego przypadki łamania przepisów nie ujdą płazem kierowcom, którzy się tego dopuszczają.
Osoby, które dopuściły się wykroczenia polegającego na niedostosowaniu się do koloru czerwonego, normalnie będą prowadzone czynności celem ustalenia sprawcy wykroczenia. No i w tym przypadku jest to zagrożone grzywną w wysokości od trzystu do pięciuset złotych, a także nałożeniem sześciu punktów karnych.
Zdaniem taksówkarzy, którzy oczekując na klientów na postoju przed dworcem kolejowym P K P nieraz byli świadkami popisów niektórych kierujących, fotoradar to dobry pomysł. Ale jak mówią taksówkarze, jeszcze lepszy byłby taki, który w porze nocnej, kiedy wyłączona jest sygnalizacja świetlna, wyłapywałby pędzących przez skrzyżowanie z olbrzymią prędkością. Czasami z tego powodu zupełnie nie można włączyć się do ruchu, narzekają taksówkarze.
Samo ustawienie tego rejestratora, jak dobrze wszyscy wiemy, jest on bardzo widoczny. Jest on koloru żółtego, widać go naprawdę z dużej odległości, z dużej odległości i ludzie, którzy jadą przez to skrzyżowanie, mają świadomość, że akurat ich przejazd na czerwonym świetle może zostać zarejestrowany, więc samo ustawienie tego rejestratora wpływa naprawdę prewencyjnie.
Mimo tych pozytywnych opinii nie jest jeszcze przesądzone, czy fotoradar pozostanie na skrzyżowaniu. Zadecydują o tym wyniki okresu testowego.
To zobaczymy po tym okresie tych trzech miesięcy, jak to urządzenie pracowało, jaki był to proceder i wtedy podejmiemy decyzję.